Witam wszystkich miłośników egzotycznych roślin. Dziś pokażę Wam, jak wyhodować swoje własne palmy z nasion. Na przykład weźmiemy Phoenix canariensis, Washingtonia robusta i palma bismarcka. Zapraszam. Na stole rozkładamy wszystkie elementy, które będą potrzebne do wysiewu palm. Nasiona Phoenix canariensis, Washingtonia robusta i srebrna palma, czyli bismarcka Nobilis Silver. Włókno kokosowe, perlit, duży pojemnik, aby wymieszać w nim podłoże, mata grzewcza, mini szklarnia, w tym wypadku garland, małe doniczki, woreczki strunowe, papier ścierny do skaryfikacji, spryskiwacz i brunatne złoto, czyli aktywator kiełkowania. Odsuwamy wszystkie zbędne elementy. Na stanowisku zostają tylko nasiona, papier ścierny, 3 pojemniki i ciepła woda. Na początek zaczynamy od skaryfikacji nasion. Delikatnie przecieramy każde nasiono drobnoziarnistym papierem ściernym. Należy to robić ostrożnie, tak aby nie uszkodzić zalążka, a jedynie zetrzeć wierzchnią warstwę otoczki. Dzięki temu nasiona będą lepiej absorbowały wodę. Małych nasion, takich jak Washingtonia robusta, nie trzeba skaryfikować. Następnie przekładamy je do osobnych pojemników i zalewamy wodą o temperaturze około 400 stopni Celsjusza. Phoenix canariensis i Washingtonia robusta moczą się około 2-3 dni, a duże nasiona, takie jak bismarcka, do 5 dni. Wodę codziennie wymieniamy. Na ostatnie 12 godzin przed końcem moczenia do każdego pojemnika dodajemy kilka kropli aktywatora kiełkowania. W tym przypadku jest to brunatne złoto. Delikatnie mieszamy. Nasiona muszą być całkowicie zanurzone. To zwiększa szanse na kiełkowanie i zabezpiecza przed pleśnią. Przygotowanie podłoża. Do dużego pojemnika wsypujemy włókno kokosowe i dodajemy perlit w proporcji 2 do 1. Włókno kokosowe świetnie przepuszcza wodę i jest neutralne, a perlit dobrze spulchnia podłoże. Dokładnie mieszamy, aby składniki się dobrze połączyły. Podłoże powinno być lekko wilgotne, tak aby po ściśnięciu w dłoni nie wyciekała woda. Nasiona można wysiewać na 3 sposoby. Sposób pierwszy. Metoda woreczkowa. To jedna z najpopularniejszych metod wśród domowych hodowców palm. Jest bardzo wygodna. Pozwala łatwo kontrolować wilgotność i temperaturę, a także bez otwierania sprawdzić, czy nasiona już kiełkują. Bierzemy przezroczyste woreczki strunowe i napełniamy je przygotowanym wcześniej podłożem, czyli włóknem kokosowym z perlitem. Używamy np. małej doniczki lub szklanki, żeby ilość była podobna w każdym woreczku. Następnie spryskujemy podłoże. Ma być wilgotne, ale nie mokre. Jeśli po ściśnięciu kapie woda, to znak, że jest zbyt wilgotne. Trzeba dosypać suchego podłoża. Teraz delikatnie wyjmujemy nasiona z roztworu z aktywatorem i umieszczamy je w woreczku. Wkładamy je płytko, wystarczy lekko przysypać warstwą podłoża. Na koniec zamykamy woreczek, zostawiając w nim nieco powietrza. To ważne, by wewnątrz panował mikroklimat, wilgotny, ale z dostępem do tlenu. Woreczki układamy na macie grzewczej, dzięki temu nasiona mają ciepło od dołu, co znacznie przyspiesza proces kiełkowania.
Sposób drugi, czyli klasycznie w doniczkach. Kolejna metoda to tradycyjny wysiew do małych doniczek. Ta opcja będzie idealna dla osób, które wolą od razu zapewnić każdej roślinie osobne miejsce do wzrostu. Doniczki wypełniamy naszą mieszanką podłoża i spryskujemy wodą. Podłoże nie może być zbyt mokre. Znów konsystencja wilgotnej gąbki. Do każdej doniczki wkładamy po jednym nasionie. Nie zagłębiamy ich zbyt mocno, wystarczy około 1 do 2 cm pod powierzchnią. Zasypujemy lekko podłożem i ponownie spryskujemy górną warstwę, by zachować wilgotność. Każdą doniczkę przykrywamy folią spożywczą lub umieszczamy w woreczku strunowym. To stworzy efekt mini szklarni i zapobiegnie utracie wilgoci. Doniczki, tak jak woreczki, stawiamy na macie grzewczej. Sposób trzeci, czyli użycie mini szklarenki. Trzeci sposób to tacka wysiewna umieszczona w mini szklarni, np. marki Garland. To metoda idealna, jeśli mamy większą liczbę nasion i chcemy je wysiać w jednym miejscu. Szklarenki pomagają w utrzymaniu odpowiednich warunków do wysiewu. Do tacki wsypujemy naszą mieszankę włókna kokosowego i perlitu. Wyrównujemy i spryskujemy, by podłoże było wilgotne. Następnie wkładamy po jednym nasionku do każdej komórki, mniej więcej na głębokość 1-2 cm, w zależności od wielkości nasion. Przysypujemy delikatnie i znów spryskujemy górę. Kluczowym etapem jest teraz zamknięcie szklarni przezroczystą pokrywką. Dzięki temu w środku utrzymamy bardzo wysoką wilgotność i stabilne warunki. Całość stawiamy na macie grzewczej, która zapewni stałą, podgrzewaną podstawę dla wszystkich nasion. Za pomocą termometru sprawdzamy temperaturę. Optymalna to 25 do 32 stopni Celsjusza. Mata grzewcza powinna utrzymywać stabilne ciepło. To klucz do skutecznego kiełkowania. To wszystko. Teraz pozostaje jedynie tylko czekać na pierwsze kiełki. Nasiona palm kiełkują od 2 tygodni do nawet 8 miesięcy. Te małe nasiona z reguły kiełkują szybciej, a większe dłużej. Pamiętaj, kontroluj wilgotność i otwieraj woreczki w celu przewietrzenia.